Dzisiaj chciałbym porozmawiać troszeczkę z racji tego, że mnie tu nie było troszkę na tym kanale. Yy, porozmawiać troszeczkę ogólnie o, yy, że tak powiem, yy, sytuacji naszego systemu politycznego i, i, i naszych yy, rozważań dotyczących wyborów prezydenckich i tego, tego jak, jak idzie rozliczenie, yy, rozliczenie yy, PiSu, a, a w zasadzie nie idzie, bo to co, to co robi i nam mówi, yy, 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 że tak powiem, kierownictwo o, o yy, działaniu, tudzież niedziałaniu wymiaru sprawiedliwości w różnych sprawach, yy, yy, zarówno tych, tych z pierwszych stron gazet, jak i w sprawach zwykłych obywateli, bo to, to trzeba, yy, trzeba rozróżnić, że, że nie, nie, nie wolno o tym zapominać i, i że tak powiem, w moim odczuciu yy, wymiar sprawiedliwości, yy, o ile to jest możliwe, należałoby zaprojektować i zaprojektować i zrobić od nowa, tak kompletnie już bez, bez żadnych, bez żadnych, yy, że tak powiem, reform i tak dalej, bo to, że to, że yy, on źle działa, to słyszymy mniej więcej od trzydziestu lat, ale, ale zamiast działać coraz lepiej, to z kadencji, z kadencji na kadencję działa coraz gorzej i, i że tak powiem, normalny, zwykły obywatel, moim zdaniem wymiar sprawiedliwości, tudzież, tudzież niesprawiedliwości, zwał tak zwał, i służy, stał się, już gdzieś to, gdzieś to usłyszałem, że stał się narzędziem, narzędziem w rękach, politycznym narzędziem w rękach tej lub innej władzy, ale tego, tego się jeszcze głośno nie mówi, raz po raz gdzieś, gdzieś tam się, się, się to przebija w mediach bardziej lub, lub mniej poczytnych, ale, ale moim zdaniem, moim zdaniem yy, Rozpoczął się upadek, upadek systemu, gnicie tego systemu u nas dwupartyjnego, duopolu tak zwanego. Tylko pytanie, pytanie co potem, bo, bo nie ma, moim zdaniem, nie ma, nie ma w dzisiejszym, na dzisiejszej scenie politycznej brakuje liderów charyzmatycznych i to, to ktoś powie Konfederacja, no Mo, może, może pan Mentzen mógłby być szefem Rady Miasta w większych, w, wie, w którymś z większych polskich miast, ale na pewno, na pewno nie, nie zostanie szefem, szefem rządu, ani, ani, ani tym bardziej prezydentem. Moim, moim zdaniem, moim zdaniem, jeżeli, jeżeli yy, te podziały w Prawie i Sprawiedliwości będą, będą narastały yy, i, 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 i nie, bo widać, yy, widać, co już tu mówiłem na tym kanale, że pozycja prezesa Jarosława Kaczyńskiego jest słabnąca z racji wieku, możliwości, możliwości fizycznych i, i różnych innych, innych zjawisk wewnętrznych, które, które w naturalny sposób, w naturalny sposób przy, tak, przy takim sposobie rządzenia partią w naturalny sposób narastają poprzez utratę władzy, co już mówiłem, że, że, że źródła, źródła dochodu pomimo, pomimo różnych e, poukrywanych, e, poukrywanych rzeczy e, tu i ówdzie, e, e, źródła dochodu się kończą, mianowicie po e, tych, tych na niższym szczeblu, tych wujków, wujków, dziadków pozatrudnianych w różnych spółkach Skarbu Państwa i, i, i przetrwa, prze, przetrwają tylko moim zdaniem grube ryby, czyli szefowie różnych spółek i, i, i różnych, różnych agencji i tak dalej. I, i od ich kondycji, kondycji o ile, o, na ile będą mogli wspierać, wspierać partię, największą partię opozycyjną, Prawo i Sprawiedliwość. To od ich kondycji zależy też kondycja całego Prawa i Sprawiedliwości, bo, bo Prawo i Sprawiedliwość w tym momencie, pomimo że nie ma zdolności do rządzenia, ani zdolności, zdolności koalicyjnych, ani zdolności, żeby pozyskiwać elektorat i, i tak się zatrzymało i tak się zatrzymało na tych trzydziestu procentach. I tego, tego przy dzisiejszym podziale społecznym, ja pamiętam taką wypowiedź premiera Donalda Tuska, że władzy się nie zdobywa tymi, żeby mieć pięćdziesiąt procent, tylko walczy się o pięć procent elektoratu i to tak mniej więcej wygląda, że, że teraz, teraz z tego, co sondaże pokazują, jest mniej więcej różnica dwa procent. Też widzimy, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych i, i moim zdaniem, moim zdaniem te, ten, jeżeli wybory prezydenckie, które odbędą się na wiosnę przyszłego roku, jeżeli wybory prezydenckie nie, nie dadzą rozstrzygnięcia na rzecz, na rzecz szeroko rozumianego obozu władzy, który teraz, teraz sprawuje władzę, to czeka nas generalna, ktoś powie prawica, lewica, prawica, lewica, centrum. Moim zdaniem tego, tego podziału na prawicę, lewicę i centrum w Polsce już dawno nie ma, odkąd Prawo i Sprawiedliwość, zwłaszcza w pierwszej kadencji, chociaż w drugiej też, ale w, szczególnie było to widać moim zdaniem w pierwszej kadencji, zwłaszcza wtedy, kiedy Prawo i Sprawiedliwość zastosowało, zastosowało manewr szerokiego rozdawnictwa po, po to zatarł się moim zdaniem ten, ten podział klasyczny, klasycznie nazywany w politologii i moim zdaniem to zagranie Donalda Tuska z uchodźcami świadczy o tym, że Premier, mam nadzieję, że premier Donald Tusk zdaje sobie sprawę, zdaje sobie sprawę z tego, że, że w obecnej, w obecnym kształcie i, i w obecnym krajobrazie politycznym koalicji nie jest w stanie, nie jest w stanie tak funkcjonować w taki sposób i, i tutaj zmieniać, po, zmieniać rzeczywistości polityczno, polityczno-społecznej w naszym kraju. I to był taki, to jest taki, takie, takie, że tak powiem, puszczenie oka do, do tych umiarkowano prawicowych wyborców, czy to Prawa i Sprawiedliwości, czy też Konfederacji, bo, bo ja patrząc w historię, w historię ojców założycieli Konfederacji, nie jestem, jestem sobie w stanie wyobrazić, zresztą po, po, po głosowaniach w Sejmie też widać, jestem sobie w stanie wyobrazić, że część, yy, część działaczy yy, Konfederacji wygłodniałych, yy, wygłodniałych, jeżeli Konfederacja będzie miała te piętnaście, piętnaście procent, to yy, jestem sobie w stanie wyobrazić yy, przy dzisiejszym krajobrazie i go, zarówno geopolitycznym, jak i tutaj wewnętrznym, jestem sobie w stanie wyobrazić, yy, znaczy jako wyborca, jako wyborca, yy, jako wyborca Koalicji Obywatelskiej to nie jestem sobie w stanie wyobrazić, ale jako, jako analityk polityczny yy, jestem sobie w stanie wyobrazić yy, przynajmniej jakieś porozumienie z, z, z częścią Konfederacji w tych waż-, ważniejszych sprawach i, i e, zmianę, zmianę jakby e, narracji, narracji e, politycznej, e, politycznej i łagodzenie e, tonu e, sporu politycznego poprzez to wszystko będzie zależało, zależało e, moim zdaniem od, od tego, co stanie się na wiosnę, ponieważ, ponieważ jeżeli, jeżeli Donald Tusk przeprowadzi Rafała Trzaskowskiego, moim zdaniem, przez, przez kampanię wyborczą i zdoła wygrać wybory, a, a że tak powiem, elektorat prawicowy szeroko rozumiany, co już widać w wywiadach, w wywiadach w telewizji Republika. Tak, oglądam telewizję Republika czasa, czasami, nie, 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 nie zdarza się to często, aczkolwiek regularnie, żeby, jak to, jak to mawiał jeden z moich znajomych, trzeba wiedzieć, co u wroga, tak? Że, że a, a jeszcze biorąc pod uwagę, pod uwagę to, co, to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, to y, trzeba oglądać, oglądać y, telewizję Republika. Wszakże nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale y, mogą przyjść czasy w przyszłym roku, że, że będziemy mieć, y, w cudzysłowie oczywiście, panią, panią Holecką i pana Rachonia na każdym kanale, bowiem spółką, spółka T V N została, wy, została wystawiona na sprzedaż zgodnie z, z zapowiedziami i, że tak powiem, jednym z zainteresowanych, jednym z zainteresowanych jest, jest koncern węgierski. I wcale nie jest powiedziane, że, że nie będziemy karmieni, karmieni w, może w łagodniejszej wersji, ale, ale tym, co mieliśmy przez ostatnie osiem lat. Także gdyby, gdyby, co jest moim zdaniem bardziej prawdopodobne, piątego listopada w Stanach Zjednoczonych wygrał Donald Trump, a, a w Polsce, w Polsce pomimo, pomimo tego, że opozycja, opozycja i Koalicja Obywatelska zyskuje i, i zyskało poparcie, to moim zdaniem bardzo prawdopodobna jest nierównowaga medialna w Polsce i ten przekaz będzie jeszcze twardszy i, i, i różne, różne rzeczy się mogą wydarzyć. Moim zdaniem, moim zdaniem, jeżeli, jeżeli, jeżeli że tak powiem, w, co, co już chyba wczoraj prezes Jarosław Kaczyński zapowiedział, że rezygnuje ze swojego pomysłu pra, prawyborów. Moim zdaniem, moim zdaniem pan prezes przeraził się swoim, swoim, że tak powiem, możliwością, inaczej, możliwością wyboru, wyboru w prawyborach Przemysława Czarnka. To by było jeszcze radykalniejsze posunięcie, nieznośne nawet przez elektorat Prawa i Sprawiedliwości. I, a, że tak powiem, pan, pan były minister edukacji narodowej moim zdaniem nie był, nie byłby tak sterowalny, nie byłby tak sterowalny i, i uległy panu prezesowi. I moim zdaniem dlatego też ten, ta, ten manewr z prawyborami się, się nie powiódł, ponieważ pan prezes, pan prezes, pan prezes bał się, że, że nie będzie, nie będzie miał aż takiego wpływu na, na, na pana, na pana prezydenta, gdyby, gdyby, a, a ja, ja uważam, że <laughs> paradoksalnie, mimo że nie jestem fanem, mówiąc delikatnie, Prawa i Sprawiedliwości, to paradoksalnie moim zdaniem, jeżeli wystartowałby by w wyborach prezydenckich Przemysław Czarnek, to paradoksalnie na to nieświadome politycznie nasze społeczeństwo paradoksalnie mógłby, mógłby, mógłby wygrać te wybory. Także kazus Andrzeja Dudy mógłby się powtórzyć. I, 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 i wtedy, wtedy z ubolewaniem, z ubolewaniem, jeżeli, jeżeli, jeżeli Donald Tusk, Donald Tusk nie, nie wpłynie, nie wpłynie w sensie, w sensie nie, nie, nie wezmą się w wymiarze sprawiedliwości do roboty, to, to, to moim zdaniem przy tym, przy tym układzie i przy, przy tym, jeżeli, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość miałby charyzmatycznego kandydata, to, to mielibyśmy po wyborach prezydenckich w niedalekiej przyszłości wybory parlamentarne w, w terminie niekonstytucyjnym, czyli przyspieszone. Aczkolwiek teraz uwa- uważam, że, że jeżeli, jeżeli, jeżeli na prezydenta z Koalicji Obywatelskiej wystartuje Rafał Trzaskowski, to ma duże szanse, żeby, żeby wygrać wybory. Nie, nie jest to, nie jest to tak oczywiste, jak było, było moim zdaniem jeszcze, jeszcze na początku tego roku, bo, bo, bo poprzez różne, różne, różne incydenty i, i to, że moim zdaniem jest to rząd koalicyjny, to yy, słabość, to jest yy, słabość Donalda Tuska i słabość jego aparatu rządzenia, że tak powiem, i, i jest zależny od różnych, różnych yy, widocznych, widocznych czy też mniej widocznych czynników, yy, czynników wewnętrznych poprzez, yy, poprzez różne gabinety, czy to polityczne, czy to aparatu państwa, żeby nie powiedzieć innego słowa, ale, ale moim zdaniem, moim zdaniem jeżeli, jeżeli ta, ten, ten układ, <clears throat> ten układ yy, polityczny yy, przetrwa yy, do wyborów prezydenckich i przestanie się kłócić o sprawy, sprawy, które moim zdaniem dla zwykłego obywatela nie mają, nie mają wiele do, nie mają, nie, po, nie powiem, że żadnego znaczenia, ale, ale na pewno mniej, małe znaczenie w, w kontekście egzystencji tutaj w kraju, to, to moim zdaniem, moim zdaniem, jeżeli, jeżeli Koalicja Obywatelska zacznie w końcu pracować i, i przestanie, prze, Donald Tusk jest w stanie ujarzmić swoich koalicjantów jeszcze bardziej i zająć się poważnymi sprawami, to, to Rafał Trzaskowski niewątpliwie wygra te wybory. Pytanie, pytanie co stanie się, co stanie się dalej, ponieważ yy, Prawo i Sprawiedliwość moim zdaniem liczy na, liczy na, yy, liczy na yy, niewątpliwie na, yy, na, na zwycięstwo Donalda Trumpa i, i, i tutaj, yy, tutaj swoje wpływy, yy, co, co nie będzie bez znaczenia moim zdaniem, yy, bo, bo zawsze tak było, że zawsze Polska, nie, nie, nieważne pod jakim rządem, zawsze słuchała się wielkiego brata ze Stanów Zjednoczonych, co też nie, nie wychodziło nam na dobre, ponieważ moim zdaniem mimo tego, co oglądam i co, co, co mówią w, w telewizji, w przekazach, to moim zdaniem Stany Zjednoczone to jest upadające mocarstwo i dlatego, dlatego, dlatego też uważam, że <clears throat> poprzez różne naciski zewnętrzne Prawo i Sprawiedliwość paradoksalnie moim zdaniem jest bardziej uległe w sprawach Ukra- Ukrainy, ale, ale tutaj, tutaj nie do końca z, z korzyścią dla nas obywateli, ale i niewątpliwie, niewątpliwie yy, zainstalowanie yy, Donalda Trumpa na, na stanowisku prezydenta Stanów Zjednoczonych będzie, będzie bardzo korzystne dla, dla czy też opozycji, czy też koalicji rządowej. Na pewno, na pewno ba- bardziej będzie korzystne dla Prawa i Sprawiedliwości, które, które pomimo tych wszystkich swoich problemów, pomimo słabnącej, słabnącej, słabnącej pozycji, słabnącej pozycji prezesa i, i rządzenia w, w Polsce, i wpływu pana prezesa na, na partię, to ten system dwupartyjny, dopóki, dopóki rządzą zarówno Donald Tusk, jak i, jak i w Prawie i Sprawiedliwości pan prezes Kaczyński, to moim zdaniem się utrzyma, aczkolwiek mam takie wrażenie nie, nieodparte, że w ciągu gdzieś, gdzieś pięciu, ośmiu lat nastąpił upadek tej, tej dwupartyjności i, i nie, nie, nie wykluczam, nie wykluczam jakiegoś nowego tworu, nowego tworu i no, nowego zagospodarowania sceny politycznej, ale, ale aczkolwiek nie będzie to, nie będzie to proces szybki i tak jednoznaczny, jakby się mogło wydawać, bo, bo za dużo, za dużo różnych interesów wewnątrz tych dwóch zwaśnionych środowisk i dlatego uważam, że, że Polska, Polska jeżeli, jeżeli będzie, będzie tak Europa wyglądać, jak, jak wygląda poprzez różne konflikty, konflikty geopolityczne, to, to Polska będzie, będzie niestety karłowaciała w, poprzez swoje położenie i poprzez, poprzez, poprzez różne czynniki zewnętrzne wpływające na, na naszą sytuację gospodarczą i, i żaden, żaden Mentzen ani inny Kukiz tego nie zmieni. Wbrew pozorom może być tylko gorzej, że, że będzie zaostrzenie konfliktu społecznego i wewnętrznych antagonizmów, ale jak będzie, zobaczymy, zobaczymy. Moim zdaniem dużą determinantą będą, będą wybory w Stanach Zjednoczonych i wybory na wiosnę w Polsce, bo, bo to, tak jak mówię, to, to że może być tak, że mimo, mimo zwycięstwa e, kandydata w wyborach prezydenckich, w, w wyborach prezydenckich ze strony rządowej, mo, jego pozycja, jego pozycja może być słaba, a, a co za tym idzie, Co za tym idzie, możemy się spodziewać yy, yy, jeszcze, jeszcze gorszych sporów politycznych yy, niż, niż mamy teraz, ale, ale do tego, do tego jeszcze, jeszcze trochę czasu mamy i na pewno, na pewno yy, na tym kanale jeszcze, jeszcze nieraz yy, wrócę do tego tematu i, i a tymczasem kończę, yy, kończę, yy, pozdrawiam Państwa i zapraszam do obserwacji, komentowania, subskrypcji i, i do następnego razu, do zobaczenia.